Może posiedzę z bałwanami.
Choć studia skończone, to odpał nie mija.
Jest impreza.
A Biba wciąż trwa.
Fajnie tu, ale nie rozpraszajmy się. Jedź! Chodź no tu. Chodu. Ładne nogi. Pomogę ci. Nie trzeba.
Pracoholicy powracają na Comedy Central. Od poniedziałku do piątku w nocy.
Wiemy, jak zadbać o ciało. Regularne ćwiczenia, wizyty u lekarza, a nawet ćwiczenia z lekarzem. Lecz warto pamiętać, że trzeba też zadbać o głowę. Pomaga w tym hobby, rozmowy z bliskimi lub chwile na łonie natury. Najlepiej połączone z hobby. Pamiętaj, zdrowa psychika to zdrowy człowiek. Wyszukaj profesjonalną pomoc w swojej okolicy na stronie mentalhealthishealth.tv.
Karta tenisowa Visa Banku BNP Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji, transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank BNP Paribas Visa.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Jak więcej niż oszczędzanie, to smart wyzwania. Dołączaj do wyzwań. Rób zakupy i zgarniaj smart monety. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i oszczędzaj jeszcze więcej. Jak tak, to Allegro.
Pachnie niesamowicie. To intruz! Intruz wróg!
Jestem piratem!
Zobaczcie!
To dezodorant Old Spice, który zapewnia świeżość na cały dzień.
Nikt nie pachnie tak dobrze przez tak długi czas. On ucieka!
Płynę na koniu morskim.
Mija 20.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, ta wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj.pl. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Tato, doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu?
Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość, dlatego kiedy się golę, używam maszynki Venus Comfort Glide Miami z 5 trwałymi ostrzami, która dzięki technologii Skin Cushion pomaga chronić moją skórę przed podrażnieniami. Teraz Gillette Venus z wygodnym uchwytem pod prysznic. Moja skóra tak jak lubię. Venus.
Mówili, że stolarka to nie jest branża dla kobiet.
A może zamiast wątpić będziemy się wspierać? W T-Mobile przedsiębiorcy dostają 6 miesięcy abonamentu za 0 zł i Samsung Galaxy S25 Ultra w supercenie.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluszki Pampers Premium Care wchłaniają wilgoć błyskawicznie, odprowadzają ją i zatrzymują pod wyjątkowo miękką warstwą. Zapewniają maluszkowi nawet w 100% suchą noc i komfort skóry, a ich nowa kieszonka Stop and Protect pomaga zapobiegać przeciekaniu z tyłu pieluszki. Komfort skóry zaakceptowany przez maluszki. Tylko teraz, kupując dwa duże opakowania Pampers Pants w naszym sklepie na Allegro, zapłacisz 50 zł mniej. Wybierz darmową dostawę z Allegro Smart. Zamów dziś, odbierzesz jutro.
Drodzy wyborcy szynki, przyszła pora, by obietnicę przekuć w czyny. Dlatego ja, Krakus, król szynki.
A krakowskiej szynki też?
I krakowskiej szynki też. Oprócz drugiego śniadania przyznaję wam prawo do drugiej kolacji.
Krakowska z szynki od szwagra to kiełbasa, która dotrzymuje obietnic.
Bo nieważne jak się zaczyna, ważne jak się dzień kończy.
Krakus, król szynki.
Mamy seryjnego.
W końcu.
Wydaje ci się, że coś o mnie wiesz.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B z fluorkiem cyny chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas osłania zęby fluorkiem cyny jak tarczą. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B. Ochrona, która nigdy się nie kończy. Teraz nowa pasta Oral-B Pro Expert Advanced jest dostępna w sklepach Kaufland.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Nowy Domestos Power Foam usuwa 100% kamienia. Gęsta, silnie działająca piana usuwa kamień i zabija zarazki w trudno dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam zero kamienia. Nie do zatrzymania.
Znakomita obrona! Ale uwaga operatora kamery przyciąga co innego. Świetne zagranie. Nie, świetna skóra! Nivea Men 1. Wrażliwa skóra 0.
Nowość Nivea Men Sensitive, krem nawilżający SPF 30. Kup i przetestuj Nivea Men krem lub serum i poczuj 100% satysfakcji. 100% satysfakcji albo zwrot pieniędzy.
Jedziemy na babski weekend. Sprawdzę hotele, a ja majtki, bo aż się posikałam.
Z niektórymi warto jechać na urlop.
Hotel? Nie widziałeś lśnienia?
Z innymi nie.
Na anatomii mieliśmy niezłe zwłoki, ale żadne tak nie dygały. Tylko uważajcie. A co niby grozi? Polewaj. Zasłoń okno. Dobra.
Urlopuj z teorią wielkiego podrywu. Od poniedziałku do piątku o 20 w Comedy Central.
Łapki w górę!
Uda się uda. Kobiety uda. Aha, ja po amerykańsku też.
No dobrze, to pogadamy.
Dochodzi już. To będzie dobry odcinek.
Hej, sokoły.
Nie.
Pacześ Show. W sobotę i niedzielę późnym wieczorem w Comedy Central.